Tomasz Mikołajczak po meczu z rezerwami Śląska. Wchodzisz z ławki i można powiedzieć, masz duży wpływ na trochę odmienienie losów tego meczu, przynajmniej takie, że z tego bezbramkowego remisu tak wyciągnąłeś nasz zespół na jeden zero pewnym strzałem z rzutu karnego.
No tak, po moim wejściu można powiedzieć parę minut od razu rzut karny. Muszę przyznać, że mój, był to mój pierwszy kontakt z piłką, że to uderzenie z jedenastki, cieszę się, że, że pewnie wykorzystana i, i od tego momentu myślę, że już gdzieś tak troszkę zeszło z nas powietrze, grało nam się pewnie i myślę, że do końca kontrolowaliśmy to, to spotkanie. Do tego fantastyczna bramka Antka Prałata w, w końcówce i przypieczętowaliśmy to zwycięstwo i awans do kolejnej rundy.
A jak w ogóle to wyglądało e, twoimi oczami?
No na pewno nie było to porywające widowisko, zwłaszcza pierwszą, pierwsza połowa gdzieś yy, biliśmy głową w mur. Za bardzo myślę, że pchaliśmy tą grę środkiem, narażaliśmy się na straty, z tego Śląsk gdzieś wychodził z kontrami, a gdy już zaczynaliśmy grać więcej bokiem, to, to stwarzaliśmy te sytuacje po dośrodkowaniach i myślę, że, że jeszcze więcej tego mogło być i byśmy już w pierwszej połowie jakąś bramkę strzelili.
Najważniejsze jednak wykonane jest awans do pierwszej rundy Fortuna Puchar Polski.
Tak, zgadza się. Cel, który mieliśmy założony przed, przed tym spotkaniem, został osiągnięty. Nie był to może jakiś super styl, ale, ale najważniejszy jest sam awans i z tego się na pewno cieszymy.
Teraz operacja Kotwica, bardzo ważny mecz, rywal, rywal też tutaj lokalny, mecz taki dość o dużym znaczeniu, jeden z faworytów ligi. Zapowiada się ciekawy pojedynek.
No na pewno bardzo, bardzo ciekawe spotkanie, tym bardziej my jesteśmy podrażnieni po, po naszym ostatnim meczu, gdzie będziemy teraz chcieli pokazać to przed własną publicznością, że na pewno to był wypadek przy pracy i zrobimy wszystko, żeby, żeby w tym meczu nie zawieść naszych kibiców i odnieść zwycięstwo. Na pewno rywal bardzo wymagający, wiemy jakie mają aspiracje, wiemy kto tam jest trenerem, wiemy kto tam jest asystentem trenera, więc na pewno ciekawe spotkanie i dla, dla mnie przede wszystkim, dla, dla kibiców i dla wszystkich tutaj związanych z Chojniczanką.